Cieszę się, że mogę być z wami chociaż online. No to moi drodzy tancerze, jeszcze raz. Czas na wodę. Bardzo dużo potańczyliśmy.
Łyczek.
Wiedziałam, że
Chyba potrzebujemy chwili przerwy, zarówno jak i w rapie. Panie Jacku, jeszcze raz. Doskonale! Jedziemy z muzą. Podczas dzisiejszej lekcji, Anetka, nie mów, bo <laughs> jak stoisz, to patrzę na ciebie.
My następnie umieścimy wszystkie Wasze ordery, a my następnie opublikujemy wszystkie wasze foldery, wszystkie wasze, no nie mogę, przepraszam, foldery ciągle chcę powiedzieć, ordery. Kochani, bardzo serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj.